Słuchajcie, chłopaki, tutaj na moim lewym plusie jedną osobę na mury.
I prawy plus.
Żniwiarze jakieś na mury poproszę, albo coś.
Ja mam mało.
Od prawej, czekajcie. Dobra, mamy tu Siladarów, mamy Liao na zabezpieczenie u góry moich, jeszcze czyjś, dobra. Robią dywersję nam od prawej, znowu spróbują od prawej, bo to im wyszło. Tu ci daje sygnał Speedy, żeby ktoś tu czuwał.
Tak, tak, tak. tak.
Ej, po, po rakiety idą.
Tak, po rakiety idzie, ty, po
Zeskoczył wam Longsword.
Dobra, dobra.
rakiety idzie, zabić go tu.
Dobra, Leo, Leoli oga... Tfu, A M siedem ogarnia. E, Liao.
Pamiętajcie zabójcy przede wszystkim z dwoma ostrzami, czy tam z tymi rzutkami, żeby eliminować takich dywersantów, co przyszli po artylerię.
Falcony.
Dobra.
No i kurwa, zniszczy mi artylerię i nikt kurwa go nie atakuje.
Zabić ich, po co macie broń do zabijania? Nie jednostkami, jed... bohaterami, tak.
Oni tu...
Gości nam tu tańcuje bez jednostek.
Wbijają jednostkami na prawej stronie.
Dobra, wbijają jednostkami, potrzeba tutaj...
Reapery.
Jednemu dało z moich...
Speedy, Speedy, Liao.
Leoli! Leoli! Słuchajcie, ja i Morloku zostajemy na lewo, wy idziecie pomóc im.
Bo, bo się grupują, po drabinach wchodzą nam od prawego plusa, panowie.
Wyrwa siadła, wyrwa siadła.
Dobra.
Adamus, lecisz na wyrwę, na prawo.
Wszyscy Tylko, Tak jest.
Dobra, dawaj. dawaj, dawaj.
Uwaga, wyrwa.
Panowie, góra, wszyscy schodzicie na wyrwę, a na górze nie ma nikogo. A oni tu się zgrupowali, puszują nam plusa. Tak jak ostatnio przecież są przewidywalni, bo robią to, co robili wcześniej. Potrzeba tutaj wejścia.
Morlokus, zostań około tego plusa jako jedyny.
Wjeżdżamy z tych schodów w tą wyrwę, panowie, w wyrwę.
Ja idę pomóc
chłopaki mieli...
Panowie na górze są też. Nie ma tu jednostek mi na górze. Potrzebuję tu wsparcia
Wycofajcie, wycofajcie, żeby was fortebrację nie biło bez sensu.
Bo tam fortec stoi w tej
Kurwa, zabili mnie.
Prawa strona, prawa strona, prawa strona.
tak, Tak, ciśniemy, idziemy ci już pomóc.
Wieżę oblężniczą ciągnął.
Wychodzimy, wy, wyjdźcie przez tą wyrwę, wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie.
Panowie, prawa strona.
Idziemy, idziemy od...
Falkony, wybijcie te falkony.
O, tak.
I cofamy się, i cofamy się na plusa, cofamy się na plusa.
Plus zaraz padnie.
Cofamy się teraz wszyscy na plusa szybko, my tu ich wymietliśmy, na wyrwie nie ma nikogo.
Co z
Jedna osoba na Xa poproszę.
Czekajcie, bo...
Na X-ie, ale tam...
Cisno, cisno z tym Miliones, napieprzać ich tutaj, wycinamy ich, wyżynamy ich.
Kapować ich tu, tak. Nie ma co czekać, bo już kolejnej bitwy nie będzie, znaczy... Może jeszcze by...
yy, Nowie.
Ale, ale ten, dobra, dobra,
Zyndran.
Nie będzie kolejnej bitwy, nie ma opcji.
Yy, panowie, zająłem wioskę im.
Dobra, bardzo dobrze.
No dobrze, dobrze.
Panowie, poszujemy na prawej stronie.
Jeden typus biega, no.
Tak, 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 tak.
Idzie przez środek, przez X-a będzie
Dobra, bramę zasta- wyrwę zastawić, wyrwę zastawić, bo znowu jest niezastawiona, teraz będą tam próbować.
Idę na plusa lewego, bo tam gościu ktoś
tak jest.
Wilek, co ty masz ze sobą za jednostkę?
Zastawić mi wyrwę.
Chodź no tu.
Rakiety potrzebne na tę wyrwę też.
Chodź no tu.
Liao będę miał.
A, będziesz miał, bo nie masz nic, tak?
No.
Czy co? Dobra.
No.
Jest ich mało, spuszczujcie ich jazdą, ale nie wszyscy, żeby tu nie, nie było dywersji w tym czasie na X-a.
Dobra, mamy, mamy plusa na spokojnie opanowanego.
Można im bazę przejmować. Nie mają rotacji.
Ja im zrobiłem klasycznego Japsoła, zająłem sam wioskę.
Nie mają rotacji, panowie. Przez wyrwę wychodźcie i przez bramę.
Jakieś modao, potrzebuję modao. Tarczowniczki, czyje to tarczowniczki? Zrobimy szybki wypad i cofkę. Przez tą wyrwę.
Dobra, dalej.
Są.
Wychodźcie, wychodźcie. Szybko, szybko i szybka cofka.
Panowie, jak jest głęboka kolejka, to zapraszam piętro niżej i wiochę zwalniam jeszcze jedną.
Wybijcie jednostki i cofajcie. Szyb... Dobra, cofamy, bo rakiety powstały.
Zapraszam.
Cofamy, bo rakiety powstały.
A od, od bramy skapujcie im bazę i koniec. Wasza jazda.
Cofamy, rakiety powstały. Mamy czas, mamy czas.
Teraz się dołączają, trzeba szybko to działa. Ci, co bronią wyrwy, niech bronią wyrwy, reszta y, y, niech idzie na y, wypad, zrobi im na bazę.
Już na kapie coś tam postawili swoim, ale...
Jest ich, panowie, połowę tego, co nas. Nie ma na co czekać.
Kolejka to na
Dobra, ja zginąłem jak coś to.
Bramą, bramą, bramą. Macie jakieś liao, żeby tam im zrobić wypad na te, na te, tego kapa, kapa? Dobra.
O, się kruszę.
Bo ta, tak, tak, wypad, bramą wypad. Zomo wypad bramą, Morlokus bramą. Cała ta lewa strona bramą.
Tak, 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 idziemy.
Jest jakaś jedna jazda tylko.
Wyrwy, zblokujcie im respa.
O, brejsuj.
Szybko.
Mogę-
Wyrwa, wyrwa puszuje tego, respa.
Dawaj, otwieram bramę.
Zastawcie im tego, zastawcie im respa, a reszta kapuje.
Otwieram bramę i wychodzimy bramą, dawać, Forte bracio, wychodzi.
Uważajcie na te Shenji, bo biją mocno.
siedem minut do końca T W może.
Wyjeżdżać, wyjeżdżać, wyjeżdżać.
Czekajcie trochę.
Wyjeżdżać, panowie, na co czekacie?
siedem minut jest do końca T W.
Na co czekacie ci, co na bramie są? Adamus tylko zostań blokować. Maverick jedzie, ja i Adamus zostajemy w środku.
Ja postawię jedno modao tam przy bramie na wszelki wypadek, ale jedźcie.
Dobra, dobra, skapujcie to i, i tyle. Jak zamkniecie, to już dupa jest z nim. Plecy im róbcie rapsem, tak, się odcinaj, zabijaj, tak. Wycinać ich.
Grupa, grupa moja na wy... cały czas na kapa. Gdzie wy tam na plusa poszliście? Na kapa ich odciąć.
Na kapa, bo znowu zaraz oni będą mieli rotację z panowie.
I ich odciąć, na respa ich odciąć.
Plecy zastawcie Modao, bo jazda tu będzie wjeżdżać mi przez wyrwę. Adamus y, na wyrwę, potrzeba Bartodo na, na wyrwę. A reszta
Cała grupa, tutaj, tutaj, tutaj w prawo skręcajcie, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Na respa, na respa. Odcień, odetnijcie im respa.
To Rapson, to tak, Rapson z
Wszyscy tu do mnie, tu do mnie.
Dobra, wszyscy teraz na last capa i pilnujecie tego last capa, bo się skapuje za minutę.
Tu,
Panowie z kolejki zapraszam na, na dół, wioskę bijemy.
Tak, będziecie wioskę bić i my też się dołączymy zaraz.
Zapraszam panowie, i otwieramy.
Jadę tam.
Od, tylko otwórzcie wtedy, jak was będzie komplet. Nikt z kolejki już się nie, nie dołącza. Yy, zastawcie im last capa, panowie, tutaj w mieście i koniec.
Wieżami nie dojechali.
No nie dojechali, bo, bo ale próbowali tego samego, co im się powodziło, tak, więc dlatego mówiłem o tym.
<clears throat>
Wieże pod miastem wyłapane i cofnięte.
Dobra, pozabijamy ich i wioskę im pierdzielimy.
Mamy jeszcze pięć minut, także możemy się rozlać po wiosce.
No nie wiem, czy takie rozproszenie to wszystko zależy, ile będą bronić, ale myślę, że ich... Im trzeba...
Nowa, chyba nową wziąć też, nowa, nie?
Nowa to mieliśmy oddać w ogóle chyba lwom, ale chuj wie kto to wziął.
Ale nie Znowu trzeba sobie...
Ohana.
Ale tam są...
Ohana, dobra, dobra, no Ohana, no to jest ich sojusz, to chrzanić. Musimy się